Narrator gada do siebie w tle nawias do siebie przecinek, bo nikt nie będzie tego oglądał nawias kropka. Na monitorze wyświetla się krótki wstęp zrobiony w darmowych programach kropka. Widać na nich mapę przecinek. Wojska przecinek. Ogólnie zło potężne hurder kropka. A na sam koniec zbliżenie na Valinor przecinek, aby dodać tajemniczości kropka. Narrator wszystko czyta kropka. Czyta ten tekst przecinek myśli i Sauron dwukropek kropka. Wszystko kropka. Kropki też kropka. Oprócz słów bohaterów przecinek, bo stać nas na aktorów kropka. Pozwólcie, nie pozwól sobie ty autorze scenariusza, że opowiem wam pewną historię. Historię, gdzie to się okazuje, że cały świat żył w niewiedzy i w niewiedzy żyć będzie po wsze czasy. Historię, gdzie każdy ubiera maski i mami innych. Ci inni potem mamią innych. Inni inni mamią innych innych. Inni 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 mamią innych innych innych. Co, kto to pisał? Dobra, anyway. Wróćmy do niepoczątku historii, znaczy, normalny narrator BY wszystko wyjaśnił od początku do końca, ale nasz budżet jest mocno ograniczony i nie możemy sobie na to pozwolić. Przykro. Twarz krzycząca ze strachu, cóż to się dzieje? Do Oestein et Hill puka nieznany gość.